Życzenia urodzinowe po polsku i po grecku. Po polsku życzymy sobie sto lat. Jeśli ktoś jest bardziej starszy, z uprzejmości podnosimy do dwustu. Niech nam żyje dwieście lat. Ale to rzadko, no i to raczej taka oddolna inicjatywa. Greckie życzenia to też sto lat, ale równie dobrze tysiąc lat. Tysiąc lat to też oficjalna wersja. I tak się zastanawiam, czy to dlatego, że wśród Greków jest dużo staruszków i nierzadko dożywają oni setki, więc życzenie stu lat jest może niezbyt eleganckie. Czy stoi za tym gest Greków, ich euforyczność, ikra? Co tam jakieś sto lat? Tysiąc.